Cieszę się, że o przemyśle i energetyce rozmawiamy właśnie w Katowicach. Między innymi taki był zamysł wtedy, kiedy podejmowano decyzję o ulokowaniu Ministerstwa Przemysłu na Śląsku. Chcielibyśmy, żeby jak najwięcej dyskusji dotyczących przyszłości kluczowych branż toczyło się tutaj, gdzie do tych branż jest najbliżej, gdzie jest najwięcej przedsiębiorców, którzy właśnie działają w branży przemysłowej, działają w energetyce. Myślę, że mieszkańcy cały czas obserwują transformację Śląska. W wielu naszych miastach, tak jak w Katowicach, widać, w jaki sposób zmieniamy się, w jaki sposób skorzystaliśmy z dwudziestolecia członkostwa w Unii Europejskiej. W związku z czym myślę, że mieszkańcy Śląska są otwarci na zmianę. Natomiast na pewno trzeba uważać na to, żeby mieszkańców nie straszyć właśnie tym, że zbyt wiele się zmieni. Ta transformacja będzie czymś, co będzie postępowało w sposób taki ewolucyjny, gdzie przedsiębiorcy będą korzystali z różnego rodzaju mechanizmów wsparcia, a w związku z czym transformacja nie będzie czymś, co się wydarzy z dnia na dzień.